Dziękujemy księdzu proboszczowi za tą piękną pogodę. Tam różnie mówili, ale jak księdza zaprosiliśmy, nie miałem wątpliwości, że słońce będzie świecić i że będzie przyświecać naszej dobrej zabawie.
Komu jak komu, ale mundurowym aura podpadać nie chciała i podczas sobotniego otwarcia wielofunkcyjnego boiska na osiedlu Piaski była bez zarzutu. W jego tzw. policyjnej części oficjalnie pojawił się więc obiekt, za którym tamtejsi mieszkańcy chodzili już od dawna. W sensie metaforycznym i dosłownym owo chodzenie powierzając swemu reprezentantowi w miejskim samorządzie, a ten chodził, chodził, no i wychodził.
A to naprawdę nie między innymi, tylko wszystko zasługa Pawła Głażewskiego, bo on jest na tyle męczący, upierdliwy i nieustępliwy, że i tak by nie odpuścił i na tyle stukał, pukał, zgodnie z biblijną opowieścią pukajcie, a otworzą wam. Tak działa jako były ministrant i jeszcze śpiewak disco polo i w ogóle człowiek orkiestra.
Obok muzykalnego radnego wśród inicjatorów powstania wytęsknionego zwłaszcza przez młodzież boiska ze sztuczną nawierzchnią był także Michał Margis, przewodniczący Rady Rodziców pobliskiej Szkoły Podstawowej nr 8. Oprócz samorządowców i działaczy społecznych na tyleż uroczystym co rozrywkowym przecięciu inwestycji dopisali też mieszkańcy Piasków, którzy przyszli zobaczyć, jak prezentuje się ich nowe mienie, a przy okazji skosztować serwowanych tam gratis specjałów w rodzaju popcornu, waty cukrowej oraz, jak to u mundurowych, pysznej, gęstej grochówki.
Im więcej takich obiektów na terenie osiedla, tym dla dzieci i młodzieży lepiej.
Słuchaj, Paweł, zrobiłeś niesamowitą niespodziankę wszystkim tutaj na Piaskach.
Po prostu cały czas staraliśmy to, żeby zaszczepić takiego bakcyla uprawiania sportu, ruszania się w ogóle, żeby nie było dzieci, które z przyczyn takich muszą chorować.
Oni czekali, czekali się doczekali. Wielkie dzięki dla Pawła! Paweł Głażewski i jego pomysł oddaje na chwilę mikrofon.
Nie ruszają się, siedzą przed komputerami.
Kochani, co taki sam Paweł Głażewski by zrobił, gdyby nie prezydent i radni i w ogóle wszyscy mieszkańcy.
Szkoła, komputer i więcej nic. Dlatego też na innych osiedlach to już wcześniej te boiska są.
Dlatego cieszmy się dzisiejszą pogodą i grajmy, grajmy tylko w piłkę.
Ja tutaj naprawdę w imieniu Rady Osiedla chcę mocno podziękować prezydentowi, że docenił to i że i na tym osiedlu też są dzieci, też jest młodzież.
Bardzo dziękuję.
To bardzo cieszy, że udało się otworzyć właśnie kolejny obiekt sportowy. Tej infrastruktury nigdy za dużo. Dzisiaj nawet młodzi ludzie nie mają czasu, jak mają gdzieś dojść, to im się nie chce. Albo mają pretekst, żeby nie ćwiczyć. Tutaj nie będą mieli pretekstu. Tu jest 180 mieszkań, plus obok jest duże osiedle wojskowe, TBS Kwatera, który nie ma tego typu infrastruktury sportowej. Także mam nadzieję, że ten obiekt będzie cieszył się dużą popularnością.
Co najmniej taką, jaką odnotowały piknikowe atrakcje. Najmłodsi uczestnicy imprezy mogli poskakać na dmuchańcu, wziąć udział w grach i zabawach dla dzieci, a także skorzystać z animacji prowadzonych przez klub KS Legionovia i sprawdzony w takich sytuacjach duet Janusz Patriak i Andrzej Maroszek. Sportowym ukoronowaniem pikniku był mecz miejscowa młodzież kontra samorządowcy, dzięki któremu od razu przetestowano nowy obiekt. Sprawdzian wypadł bez zarzutu, a w ekipie gości zagrali m.in. strzegący ich bramki szef Rady Miasta oraz sam gospodarz ratusza. Zagrali, jak się okazało, skutecznie, bo małoletnim futbolistom dali piłkarską szkołę.
Dawno, dawno, dawno temu nie grałem w piłkę nożną, także to było miło i nawet tak mi się łezka wokół zakręciła, jak się kiedyś z chłopakami w piłkę grało na trzeciej parceli, na Narutowicza, między drzewami, a w korzeniach jakąś starą piłką, także myślę, że trzeba do tego wrócić, szczególnie po zimie, parę kilo przybyło. A chłopaki zaangażowane, bardzo fajna zabawa, bardzo dużo ich było, wiele radości, wiele, wiele zabawy. Myślę, że wszyscy dobrze się bawili i o to chodzi.
Co do mieszkańców policyjnych Piasków, im chodzi jednak o coś jeszcze, o czym też w sobotę, korzystając z okazji, prezydenta miasta poinformowali. I to było świetne zagranie.
Przy okazji powstała tutaj na tym otwarciu nowa idea. Mieszkańcy bardzo chcą siłowni, którą w najbliższych miesiącach także otworzymy. Także cieszy, że dzięki aktywności, dzięki liderowi, jakim tutaj niewątpliwie jest pan radny Paweł Głażewski, udaje się realizować potrzebne i to też bardzo ważne, akceptowalne, bo to nie zawsze jest proste, bo wszystko jest potrzebne, ale nie w tym miejscu. A tutaj ta infrastruktura sportowa jest absolutnie akceptowalna, nie było żadnego głosu, że nie w tym miejscu, że będzie przeszkadzać. I to jest bardzo ważne, że ludzie nie tylko będą z tego korzystać, ale że nie budzi to kontrowersji i jest akceptowalna przez sąsiadów.
I oby, dopóki pod ich oknami piłka będzie w grze, tak pozostało.